Nadarzyła się okazja, żeby pogrzebać trochę w przykładach. Honda, Kawasaki dwieście pięćdziesiąt, obydwie. Nieszczelności przy dolotach, przy filtrach, yy, przepraszam, przy filtrach powietrza doprowadziły do tego, że gaźniki zostały totalnie zasyfione. Obydwa sprzęty przyjechały, przyjechały na lawecie, a gdzieś tam odpalały na wolnych obrotach, ale prykanie, kichanie nie, nie nadawało się w ogóle do jazdy. W Kawasaki do Kawasaki przyszedł cały komplet uszczelek do gaźnika, do Hondy to samo. W Kawasaki robimy tak samo jeszcze olej. A jakby ktoś nie wiedział przy okazji, to koreczek spustowy pod spodem, filtr oleju z prawej strony, pod tym dekielkiem. Przy wymianie uwaga na uszczeleczkę. Tym wycięciem tutaj tej strony montujemy do środka, natusuwamy filtr, nowa uszczelka, o-ring zakładamy. Wizjer do oleju znajduje się z prawej strony. Nie widać go? O, tam jest okienko z prawej strony na dole. Tak na pół wlewamy, żeby było, żeby było git. Honda cała rozebrana, bo ona ma tych owiewek, tych paneli na, na sobie. Kawasaki już mniej, bo klient ma wszystko porobione. Tylko gaźnik. Pokażę później, jak będę składał gaźniki, czyszczenie i regulacja. W Kawasaki już gaźnik złożyłem. Bardzo prosta sprawa, gaźnik z przesłoną, także tam nie ma co bardzo pokazywać. Powymieniane dysze, wszystko. Założony pływak ustawiony. Teraz zdjąłem górny dekiel. Wiadomo, silnik jednocylindrowy, a czterozaworowy. Ustawimy sobie zawory. Wiadomo, górny martwy punkt. Dwa punkty na wałkach. Wszystko w jednej płaszczyźnie. I ustawiamy piętnaście ssący, dwadzieścia wydechowy. Standardowo w tych motorach. Samego procesu chyba nie będę pokazywał, bo wiadomo o co chodzi. Luzujemy nakrętkę, kontrę. Śrubą regulacyjną ustawiamy luz zaworowy, kontrujemy z powrotem i to wszystko. Później wiadomo, zakładamy dekiel, odtłuszczamy powierzchnię, nowa uszczelka do tego. Na tej krawędzi tutaj ostre, można troszkę silikonu położyć, żeby to doszczelnić.